Przyroda, że się tak wyrażę, to jest cud natury. Ona łączy ze sobą, droga młodzieży, wiedzę całych pokoleń. Weźmy na ten przykład taki drobny ustrój, jakim jest niewątpliwie mól. No to on, dany mól, występuje w przyrodzie jako mól, jednakowoż w muzyce dany mól to już jest bemol, a w chemii zaistnieć znowuż może jako mól. W literaturze natomiast napotykamy na inny jeszcze niewątpliwie mól, który się nazywa mól książkowy. On wprost pożera wiedzę zawartą w lekturach, ale który jednakowoż należy czytać. I tu często zadaje mnie się pytanie, kiedy należy je czytać. No to różnie, droga młodzieży. Taki lektur jak na przykład Lalka, to trzeba by go było zacząć we wrześniu, żeby do czerwca skończyć, bo ona jest gruba. Ale taki na przykład syzyfowy prac wystarczy w ostatniej chwili, bo jak mówi sam tytuł, to jest syzyfowa robota, czyli że i tak się jej nie przeczyta. Inna sprawa jest na przykład z trylogią. Taki trylog to on wprowadza nas od razu w błąd. Niby trylog, a ma sześć książek, na około około pięć kilo. I do tego same słowa. No to jakby czytać nawet co drugie, to się ledwo co zdąży przed maturą, za co można by otrzymywać świadectwo dojrzałości z dwoma paskami. Jeden rzut oka na maturę i od razu widać, człowiek oczytany z dwoma paskami, można z nim spokojnie podyskutować o królu <clears throat> Kazimierzu nad Wisłą. Raz w lokalu pod padniętym zającem natknąłem się osobiście na takiego mola spod siódemki. Jak raz zakąsek w bufecie nie było, za to przy stoliku siedział lektor Ed, który się chwali, że właśnie skończył czytać trylog, znaczy zdaje maturę po raz pięćdziesiąty. Wyglądał, mówię wam, mizernie. Oczka podkrążone, podsinione, podpuchnięte, że za sam staż egzaminacyjny powinien tę maturę otrzymać. A tu nic. Dopiero chłopaki w ramach wzajemnej pomocy koleżeńskiej przyznali mu świadectwo za wytrwałość napisane własnoręcznie na jadłodaniu oraz posypali go naftaliną przeciwmolowo tak, że się chłopina przez pomyłkę o mało co nie udusił z samego zapachu. Jak z tego wynika, droga młodzieży, używanie naftaliny jest wysoce niebezpieczne dla życia przy czytaniu lektur, co zapamiętajcie na pracę domową do domu dzwonek.
Tysiąc procent.